Wir fahren nach Düsseldorf. No jest, Solingen. Po całym dniu jazdy. No tu ciekawostka. McDonald's prawie na torach. No właśnie Solingen, a sprowadziła nas tu Cupra Formentor. No jest właśnie tutaj. Pierwsze metry zawsze ostrożnie. Powiem wam, że miła para sprzedawców. Jeden chyba z pochodzenia gdzieś z Azji. Drugi Niemiec. Mówi, że ma żonę Polkę. Dużo rozumie po polsku. Rozmawiać nie porozmawialiśmy, ale bardzo, bardzo naprawdę mili. Obaj. Już na trasie. Jakieś siedemset kilometrów do przejechania, ale nie wiem, czy łykniemy to na jeden dzień. Zobaczymy. Godzina szesnasta czterdzieści dwa, jak widzicie, prawie ciemno. Powiem wam, że nie lubię tej pory roku, grudnia, mimo świąt. Inna sprawa, że w Polsce już od godziny jest mniej więcej ciemno. Tutaj dopiero się ściemnia.
Zanim kupisz auto, sprawdź je tak jak my w autoDNA. w w w kropka autodna kropka p l. autoDNA oferuje możliwość sprawdzenia historii pojazdu po numerze V I N. Z autoDNA sprawdzić można między innymi historię wypadkową pojazdu, przeglądy, odczyty drogomierzy, przeznaczenie pojazdu, zweryfikować bazy skradzionych pojazdów czy odnaleźć archiwalne zdjęcia. Stare przysłowie mówi, że Polak jest mądry po szkodzie, a ty bądź mądrzejszy od niego po szkodzie, którą odnajdzie dla ciebie autoDNA.
Stuknęła połowa drogi, a nawet więcej.
Bo do celu jakieś trzysta kilometrów, dwieście dziewięćdziesiąt osiem dokładnie, więc raczej dzisiaj dowieziemy. Dzień drugi, za chwilę oddajemy autko panu Michałowi. Za godzinkę mniej więcej spotkamy się w Świebodzinie. Pan Michał przyjeżdża z Białegostoku, my z Solingen. Jestem wam winien informację o aucie. Jeden właściciel, bezwypadkowe, nielakierowane, tylko jedenaście tysięcy pięćset przebiegu, zarejestrowane w październiku albo we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. To jest pierwsza rejestracja, wyrejestrowane trzynastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli całkiem niedawno. Transakcja chwilkę trwała, bo pan Michał zdecydował się kupić opony zimowe i wysłać do salonu, żeby przełożyć z letnich. Salon nie miał opon zimowych na stanie, chyba miał koła zimowe, mógł gdzieś tam zamówić, znaczy opony z felgami mógł gdzieś zamówić, ale one kosztowały ponad dwa tysiące euro i pan Michał nie skorzystał z tej oferty. Kupił, wysłał i chwilę to trwało, bo wiadomo, przesyłka idzie. Musieli to jeszcze zamontować, czyli zrobić termin u siebie w serwisie, no ale jest. Trochę to dmuchanie było na zimne, bo pogoda dzisiaj taka, że mamy dziewiętnastego grudnia, godzinę szesnastą i temperaturę chyba czternaście stopni. A śniegu nie ma oczywiście. Spójrzmy do bagażnika. Tutaj opony letnie, te, które zostały zdjęte. No to, że jest czternaście stopni czy trzynaście, oczywiście mnie nie pociesza. W dalszym ciągu nie lubię grudnia. Zimno, ciemno. Mamy szesnastą i za chwilę będzie ciemno. A dzisiaj jest taki bardziej słoneczny dzień. Właściwie słońce przez cały dzień świeciło. No ale za chwilę tak będzie ciemno. Auto ma gwarancję do dwa tysiące dwudziestego piątego roku, do września. I potem jeszcze dwanaście miesięcy rękojmi z salonu. O tym zakupie wspominałem w jednym z filmów, zdaje się w filmie o pięćset trzydzieści i. To było z Münster, tak, dobrze sobie przypominam. Wspominałem o tym, że będzie. Pojawił się komentarz od widza z prośbą o tą publikację i oto jest. Mamy nadzieję, jest czwartek, że uda się zmontować ten film i puścić go rzeczywiście tak, jak obiecaliśmy w sobotę o godzinie siedemnastej. Trzymajcie kciuki. Chciałem wam jeszcze pokazać, jak te świetne światła pracują w Formentorze, ale nie pokażę wam, no jakoś tutaj nie zadziałają akurat w tych, w tym oświetleniu i w tych okolicznościach. Ale tak a propos hiszpańskiego temperamentu tego auta i pochodzenia, to tak się składa akurat, że jakiś czas temu byłem w Hiszpanii, chyba dwa tygodnie temu, weekend, w grudniu, każdemu rekomenduję. Słuchajcie, dwadzieścia parę stopni w ciągu dnia, naprawdę, dwadzieścia parę stopni. Ludzie chodzą w krótkich rękawkach. Dzień jest dłuższy, zaczyna się mniej więcej tak samo jak u nas koło ósmej, kończy się koło osiemnastej. To jest jednak inne położenie na naszej półkuli i to słońce inaczej operuje. I ten dzień jest naprawdę dłuższy aż o dwie godziny w grudniu, więc to ma duże znaczenie. Tak jak powiedziałem, cieplutko, słoneczko, każdemu polecam.
I druga ciekawostka z Hiszpanii, bo wczoraj akurat była taka konieczność, żeby wziąć sobie taksówkę z Solingen, z dworca do salonu. No i kosztowała, to było pięć kilometrów, jazdy około dziesięć minut, może dwanaście, kosztowała dwadzieścia pięć euro ta przejażdżka. Natomiast w Hiszpanii, a dokładnie w Walencji, to jest chyba trzecie co do wielkości miasto po Madrycie i po Barcelonie, więc nie takie małe, a wręcz duże. I tam trasa z lotniska ponad pół godziny, prawie czterdzieści minut, ponad dwadzieścia kilometrów do centrum miasta, kosztowała trzydzieści pięć euro. Kawa półtora euro. I to nie gdzieś na ulicy. Normalnie w takiej hiszpańskiej, powiedzmy, kawiarni. I jeszcze dzwonił klient parę dni temu, właśnie z Hiszpanii. Patrzył sobie jakieś autka w Niemczech i planował, że może jeszcze się uda przed świętami kupić. No, nie udało się. Odłożył to ten temat na po nowym roku, ale rozmawialiśmy chwilę, zapytałem o temperaturę, o pogodę i mówi, nie chce pan wiedzieć. No, wy też nie chcieliście, ale wam powiedziałem. No i pierwsza przymiarka do auta. Pan Michał już wsiadł. Kierunek Białystok. Przyjechał trochę wcześniej, by zobaczyć pomnik Chrystusa, znany na cały świat. A wracając jeszcze do salonu w Niemczech, no tak jak mówiłem, chłopaki sympatyczne, aczkolwiek przyrost zatrudnienia, bo w transakcję było zaangażowanych po kolei chyba trzech sprzedawców. Z pierwszym zaczęliśmy, drugi kontynuował, trzeci kończył i potem jeszcze doszedł czwarty. Bardzo, bardzo rozczarowany, że nie mieliśmy czasu obejrzeć auta, bo chciał nam zaprezentować wszystkie jego funkcje. No ale tam z uśmiechem przeprosiłem, że trochę się spieszę. Bardzo był zawiedziony. Ale wszystko, na co się umówiliśmy, zrobili. Serwis olejowy, przegląd techniczny, zatankowali auto pod korek. To ciekawe. Tak więc jak zawsze narzekamy, to tym razem musimy pochwalić. Odjazd. Kierunek Białystok.